Czołem, Tomek Dobosz, GambitTV z tej strony. Słuchajcie, jest sporo nośnych tematów do robienia planszówek. Sporo nośnych tematów do robienia czegokolwiek. Jednym z nich na pewno jest mitologia grecka, bogowie, bohaterowie, legendy, te sprawy. Dlatego dzisiaj powiemy sobie o grze Elizjum, wydanej w 2015 roku przez Asmodee. Twórcą Elizjum jest, właściwie są Brett J. Gilbert i Matthew Dunstan. Kilka tygodni temu Elizjum w polskiej wersji językowej wydał Rebel.pl i podrzucił mi egzemplarz do recenzji, za co dziękuję. Elizjum to oczywiście, tak jak już się domyślacie, grecka mitologia. Są tam bogowie, są różne moce tych bogów, a gracze, no cóż, starają się przy pomocy tychże bogów i wszelkich mocy, które oni im udostępniają, zbudować własne legendy. Jak to może wyglądać? Wiecie, że całkiem ciekawie. Zaraz wam zresztą pokażę. Zapewne oczekiwaliście jakiejś wielkiej strategii, gdzie bogowie będą ścierać się z bohaterami, gdzieś tak na miarę Cyklad. Ewentualnie oczekiwaliście pewnie przygodówki, gdzie bohater pod osłoną swojego boga będzie zbierał chwałę i będzie rósł w siłę. Niestety, <laughs> czy też stety, muszę was lekko rozczarować, to nie jest ani strategia ciężka, wielka, ani też przygodówka, a gra karciana, jak zresztą widać na załączonym obrazku. W grze mamy 8 bogów, każdy bóg ma swoją talię. Ci bogowie, jeżeli chcecie wiedzieć, to Atena, Zeus, Posejdon, Hermes, Ares, Hefajstos, Hades i Apollo. Więc mamy 8 takich talii, identycznych, jeżeli chodzi o liczbę kart, jeżeli chodzi o tak zwaną punktację tych kart. Oczywiście różnią się te karty mocami, które można wykorzystywać, ale o tym za chwilę. 5 z tych 8 talii mieszamy razem, 3 zawsze zostają w pudełku. Następnie rozkłada się, tak jak tutaj, odpowiednią liczbę kart zależną od liczby graczy. No i można już w zasadzie zaczynać, kiedy tylko gracze jeszcze tam zbiorą swoje malutkie planszetki. A o co chodzi? Chodzi o to, aby budować własne legendy w sposób bardzo ciekawy, o czym też za chwilę, kupując karty z tego oto miejsca. I tak naprawdę kupowanie kart sprowadza się do tego, aby kupować je mądrze na tyle, żeby móc używać odpowiednich mocy w odpowiednim czasie, a na koniec, aby zbierać odpowiednie zestawy kart, które będą nam punktowały. Mechanika jest prosta i sprytna zarazem.
Słuchajcie, każdy gracz ma taką swoją mini planszetkę, no, coś takiego, na której trzyma, nie wiem, złoto, punkty zwycięstwa, punkty prestiżu, które gdzieś tam czasami przygarnie w postaci takich żetonów. Ale to są jakieś takie rzeczy, które tam wychodzą w trakcie. To, co jest dość istotne, to fakt, że na tej planszetce trzyma również cztery o takie kolorowe kolumienki. I w swojej turze, w kolejności oczywiście graczy, kiedy dochodzi do zakupu karty, gracz musi zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze, każda z tych kart, które chcemy kupować, ma swój koszt. Ten koszt jest pokazany tutaj w górnym rogu przy pomocy dwóch kolorowych kropek albo jednej kolorowej kropki. Czym jest ten koszt? To nie jest koszt taki zwykły, jakbyśmy go rozumieli, czyli fakt, że musimy zapłacić na przykład jedną zieloną kolumienkę. Nie. Tak samo tutaj nie musimy zapłacić jednej zielonej i jednej niebieskiej kolumienki. Te kropki oznaczają, że gracz musi mieć na swojej planszy postawione takie kolumienki tego koloru. Jeżeli mam postawioną kolumienkę niebieską i zieloną, well, mogę kupić tę kartę. Na początku oczywiście tury mam postawione wszystkie kolumienki, ale za każdym razem, kiedy kupuję jakąś kartę bądź tak zwaną misję, o czym też za sekundę powiem, muszę jednak jakiś koszt ponieść. Ten koszt to zapłacenie dokładnie jednej kolumienki. Dowolnej. Niezależnie, nie musi być to kolumienka w kolorze karty, którą kupiłem, czy w kolorze, jaki był wśród tych kropek kosztu. Dowolna kolumienka, jaką chcę, muszę ją odłożyć. Oczywiście to również jakby zmniejsza moje możliwości na zakup innych kart, tak? Bo jeżeli odłożę kolumienkę czerwoną, to w tej turze nie kupię już żadnej karty, która by kolumienki czerwonej wymagała, prawda? Więc tu trzeba kombinować, ponieważ karty kupujemy w dwóch celach. Po pierwsze, chcemy używać tych specjalnych zdolności, które są na dole. Niektóre zdolności specjalne działają od razu, niektóre zdolności specjalne działają później. Tak jak to zdolności specjalne kart w tego typu grach. Druga sprawa, o której już wspomniałem również, to budowanie zestawów, bo później z tych kart będziemy chcieli budować zestawy, które zapunktują nam na koniec gry i zapunktują nam oczywiście jak najwięcej. Dodatkowo musimy też myśleć o kupnie tak zwanych kart misji, które są zawsze u góry i są 4, i które również są bardzo, bardzo dla nas ważne. Oczywiście jest przygotowany wariant w momencie, gdy z jakiegoś powodu, czy to naszej nieuwagi, czy po prostu pecha, nie będziemy mieli możliwości kupna czegokolwiek, bo nie będziemy mieli odpowiednich kolumienek. Wtedy, jeżeli mamy do kupienia kartę, zawsze możemy pociągnąć kartę z talii. One są dwustronne, tak? Na jednej stronie jest zwykła, a na drugiej jest taki koleś. I możemy sobie położyć takiego gościa. On jest takim pseudo-jokerem, ale nie do końca. Natomiast jeżeli zabraknie nam na misję, to zawsze możemy wziąć ostatnią misję, której jeszcze nikt nie kupił, ale jakby będzie ona niepełna. No dobra, kupujemy te karty, chcemy używać zdolności, ale o co chodzi z tym punktowaniem? O co chodzi z tymi legendami? Już śpieszę Wam pokazać. Kiedy gracz kupuje nową kartę ze stołu, który nazywa się Agorą, najpierw kładzie ją u góry swojej planszetki. To miejsce nazywa się domeną. Karty w domenie mają to do siebie, że po prostu można je aktywować, można używać ich mocy specjalnych. Tu jest taka ciekawa rzecz od razu. Każda talia ma oczywiście inne karty, inne moce specjalne na tych kartach i bardzo fajnie jest ta gra pod tym względem zrobiona. Z 8 talii, tak jak powiedziałem, wybieramy 5 i za każdym razem w zasadzie człowiek żałuje, że którejś z tych trzech, co zostały, nie ma w grze, bo kupując karty zastanawia się, kurczę, ale bym sobie kombo wykręcił, gdyby tylko w grze był Ares, albo gdyby tylko Zeus był dostępny. Ale to też nie jest tak, że zawsze żałujemy konkretnej rodziny. Nie. Wszystkie rodziny, wszyscy bogowie są równie fajni i równie dobrze działają i zawsze chciałoby się ich mieć w grze. To jest spory plus. No dobra, więc mamy sobie te karty w domenie i można je wykorzystywać. Pod koniec tury, pod koniec epoki, a cała gra toczy się przez 5 epok, pod koniec epoki można te karty przenosić do tak zwanego Elizjum, czyli na dół naszej planszetki, aby tworzyć legendy. Legendy, które na koniec gry będą punktowały. I to sporo. Jest tylko jeden problem. Jeżeli przenosimy kartę do Elizjum, to nie dość, że musimy za to zapłacić odpowiednią sumę pieniędzy, to jeszcze traci ona swoją zdolność specjalną i nie może już jej używać. Więc musimy wybierać między tym, że mamy jakąś super zdolność specjalną, która przynosi nam, nie wiem, kasę, jakieś małe punkty zwycięstwa, dokopuje przeciwnikom, pozwala nam coś fajnego robić, a tym, że Zaczniemy budować legendę i zbierać punkty na koniec gry. Powiecie, no dobra, no dlaczego nie mogę kupować kart, a potem wszystkich przerzucić do Elizjum na koniec gry? Właśnie to jest problem, bo nie da się tak po prostu przerzucić wszystkiego do Elizjum. Nawet nie chodzi już o kasę, bo kasę by się zebrało. Ale mamy tutaj karty misji, które też się kupuje i każda z tych kart ma określoną liczbę przeniesień z domeny do Elizjum, które można zrobić na koniec tury. Także nie możecie przewalić dowolnej liczby kart z domeny do Elizjum, kiedy wam się chce. To musi być, to zawsze jest przemyślana decyzja, to zawsze jest plan, to zawsze jest kombinacja, ile będę mógł przenieść, czy zdążę złożyć wszystkie swoje legendy, czy zdążę zapunktować, czy zdążę jeszcze użyć tej zdolności specjalnej. No dobra, Gambit, ale gadasz tyle o tych legendach, a jeszcze ich nie pokazałeś. Dobra, już pokazuję, jak wyglądają legendy. Legendy budowane są na dwa sposoby. Może to być legenda w obrębie jednego boga, tak zwanej rodziny, albo legenda w obrębie, nazwijmy to, poziomu bohatera, poziomu karty. Jeżeli mówimy o legendzie w obrębie poziomu karty, to mówimy o zestawie kart o takim samym numerze, o takiej samej cyfrze tutaj w lewym górnym rogu, ale w różnych kolorach. Tutaj mamy same trójki. Jeżeli mówimy o legendzie w obrębie jednego boga, w obrębie jednej rodziny, to mówimy o kartach tego samego koloru, o różnych numerach. 1, 2 i 3, bo tylko takie numery tutaj występują. I oczywiście im więcej kart zbierzemy w takim ciągu, w takim zestawie, tym więcej punktów za taki zestaw dostajemy na koniec gry. Zestawów możemy mieć ile chcemy. Tak? Na przykład jak tutaj mam dwa żółte zestawy, jest to dokładnie można tak zrobić, jest to super legalne, spoko, nie ma żadnego problemu. Mogę mieć kilka zestawów trójek, tak? Jeżeli mi na to pozwala. Oczywiście nie mogę mieć zestawu trójek, gdzie są dwie karty tego samego koloru. Ale przy okazji zakupów powiedziałem Wam, że czasami dostaje się kartę takiego obywatela, który jest takim pseudo-jokerem. Otóż taki obywatel również może być przeniesiony do Elizjum i zadziała on jako karta łączona, znaczy zastępuje dowolną kartę w ciągu legendy. W tym wypadku zastąpi on żółtą dwójkę. Tutaj mógłby zastąpić dowolną trójkę, jaką byśmy chcieli. Ale słuchajcie, no nie ma nic za darmo, tak? Pomimo tego, że dostajemy go praktycznie za free, bo nie musimy jakby się martwić, że nie dostaniemy takiego obywatela, bo on jest nagrodą pocieszenia. Nie dość, że on zastępuje nam wszystko, no to jednak jakiś minus musi mieć. Otóż na koniec gry każdy obywatel w naszym Elizjum, który robi nam za jokera i za łącznika, jest wart minus 2 punkty zwycięstwa, więc tracimy punkty zwycięstwa, ale z drugiej strony czasem podłączenie go do jakiejś legendy de facto przynosi nam dodatkowe punkty, bo na przykład za dołożenie z 3 do 4, tak, za 3 takie są warte 4 punkty. 4 trójki są warte 8 punktów, czyli zyskujemy 4 punkty, minus 2, nadal zyskujemy 2 punkty, więc no, jest to opłacalna, dość opłacalna impreza. No i tak właśnie budujemy legendy. Budujemy je z różnych kart w trakcie, no tam położyłem u góry zieloną jedynkę i dwójkę. Co ciekawe, tych kart nie musimy kłaść w kolejności, tak? Mogę położyć 1, 3, potem dołożyć dwójkę, jeżeli mam na to ochotę. I kiedy przyjdzie koniec piątej ery, no cóż, punktuje się wszystko, punktuje się te właśnie legendy, punktuje się punkty, które zebraliśmy w trakcie gry z używania mocy, punktuje się punkty prestiżu i tak dalej, i tak dalej. Kto ma tych punktów najwięcej? Ten wygrywa. A, jeszcze jest jedno. Jak osoby, które najszybciej skończą jakąś tam konkretną legendę, mogą dostać dodatkowe punkty za to, że jako pierwszy ukończyłem legendę Zeusa, czy tam Apolla, czy też jako pierwszy ukończyłem najdłuższą legendę trzeciolewelowców. Dodatkowe punkty zawsze mile widziane. No i tak to mniej więcej wygląda. Słuchajcie, Elizjum nie jest taką sobie zwykłą grą karcianą, w której zbieramy zestawy. Elizjum Wymaga troszeczkę myślenia. Elizjum stawia przed graczem kilka bardzo ciekawych pytań, na które trzeba sobie dość szybko odpowiedzieć. Na szczęście, od razu też zaznaczę, na szczęście nie są to pytania z gatunku tych, które po prostu wyciskają mózg przez uszy i przez to rozwlekają grę, przez to to wszystko, wiesz, siedzimy i myślimy i w ogóle nam cieknie. Ale to są pytania z cyklu. Na przykład, kiedy zaczynam kupować karty, jakie karty kupić? Czy zależy mi na kolorze konkretnym, na konkretnym poziomie, czy chcę jakieś konkretne moce zdobyć do swojej domeny? Jak już kupuję, to którą kolumienką zapłacić, żeby nie zablokować sobie drogi do dalszego kupna w tej turze. A kiedy kupuję misję, bo muszę kupić 3 karty, jedną misję, to czy kupić misję z numerem 1, czyli z jak najwyższym, żeby, znaczy z jak najniższym, przepraszam, z jak najszybszym numerem, żeby być pierwszym jak najszybciej w kolejnej turze do kupowania, ale za to jak kupię na przykład jedynkę, to mam tylko jedno przeniesienie z domeny do Elizjum w danej turze, czy polecieć sobie spokojnie, kupować na końcu w następnej turze, ale na przykład mieć 3 przeniesienia i dostać też trochę więcej kasy na koniec tury. To są dość istotne pytania i odpowiedź na nie ma wpływ na grę. Następnie, kiedy już przenoszę kartę do Elizjum, to którą kartę przenieść, jaką rodzinę zacząć budować, czy już chcę przenosić karty, czy może jeszcze zostawię, żeby korzystać z ich zdolności, czy zdążę przenieść te karty, które chcę, czy zdążę zbudować te legendy, które chcę zbudować. Wszystko, kurczę, ma znaczenie i jest naprawdę fajnie pomyślane. Dodatkowo to nie jest, jak już wspomniałem, bardzo ciężkie myślenie, to nie jest mózgożerność. Ta gra jest dość lekka, no bo to jest budowanie, zbieranie zestawów. To nie ma być coś na miarę, nie wiem, Mage Knighta, jeżeli chodzi o myślenie, czy Dominant Species, tak? To jest lekkie, ale jednocześnie bardzo sympatyczne. No i teraz tylko pytanie, czy żałowałbym kasy, którą bym wydał na Elizjum, bo jak już zapewne domyślacie się, gra mi się całkiem, całkiem podoba. Słuchajcie, ja znalazłem Elizjum w sklepach od 130 zł do <laughs> 180. I 180 to jest za dużo. Gra mi się podoba, ale nie. 180 zł według mnie to jest za dużo. Widziałem dużo fajniejsze rzeczy w pudełkach za 180 zł. Ok, mam tutaj bardzo ładne te Kolumienki, jest ich trochę. Jest sporo kart, jest troszeczkę kartonu, ale nie, 180 zł to nie jest. 150 myślę, że bym dał. Ciekawe, kiedy pojawią się komentarze, że jestem jakiś powalony i w ogóle zaniżam cenę. Zobaczymy. Także 150 myślę, że bym dał i jakoś bym straszliwie nie narzekał, tak? Ale 180 nie, za dużo, za dużo. 130 oczywiście jak najbardziej. A moja ocena BGG-owa to będzie siódemka. To będzie siódemka, bo Elizjum rozłożę, bo w Elizjum chętnie zagram, bo podoba mi się, bo jest fajne, jest takie przyjemne, nie męczy, po prostu fajnie, fajnie spędza się przy nim czas, a można też troszeczkę, troszeczkę pomyśleć. Bardzo, bardzo sympatyczna sprawa. Swoją drogą, to tak już zupełnie z innej beczki, zastanawiam się troszkę nad zmianą moich ocen, znaczy sposobu oceniania, ale to jeszcze pomyślę, tak? Dajcie znać, czy ten wam odpowiada, czy nie. Dobra. Ups. Słuchajcie, to na dzisiaj wszystko. To było Elizjum od Rebela. Dziękuję za to, że mnie cały czas oglądacie. Rośniemy w siłę. Subskrybujcie. Gdzieś w tym rogu jest moja mordka do subskrybowania. Komentujcie, bo lubię z wami gadać, lubię słuchać tego, czytać to, co myślicie o moich filmikach. No i oczywiście tu gdzieś jest taka łapka i ona przynosi szczęśliwość wszystkim, którzy w nią klikną. Także wiecie, co robić, nie? No i głoście dobre słowo o moim kanale. To tyle na dzisiaj. Dzięki i do zobaczenia następną razem. Heja!